Reprint numer tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć, strona piąta. Wzmocnienie przez pokorę. Ale kto z was największy jest, będzie sługą waszym. Albowiem jeden jest mistrz wasz, Chrystus, ale wyście wszyscy braćmi. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, wersety dziesiąty i jedenasty. Pycha jest samolubstwem wzrosłym w nasieniu. Duch samolubny chciwie przywłaszcza sobie możliwie jak najwięcej wszystkiego, co uważa za dobre i wartościowe. Bogactwo, uczoność, chwałę, popularność, wyróżnienie pomiędzy ludźmi. Pewna miara powodzenia w osiągnięciu tych skarbów pobudza tym więcej samolubną duszę do zarozumiałości, niezależności i obojętności na dobro drugich, co stopniowo, lecz szybko zamieni się w arogancką i nadętą pychę, która będzie się wzmagać z każdym przebłyskiem doczesnego powodzenia, w miarę jak samolubstwo coraz więcej dojrzewa. Osoba mająca takiego ducha nadyma się, aż do śmieszności i z rozkoszą wynosi się i szczyci swoją ważnością i godnością czci i pochwały. Kto może miłować takie usposobienie? Jest ono bez żadnej wartości we wszystkich oczach, oprócz swych własnych. Nie dziw więc, że jest napisane: Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. A również przed zginieniem przychodzi pycha, a przed upadkiem wyniosłość ducha. Jak mogłoby być inaczej? Albowiem ta sztuczna wartość musi z czasem opaść do swego właściwego poziomu. Wiatr nie zawsze będzie przepychał fałszywy prąd za rzeczywistą wartość, a przebite bańki ziemskiej próżności ujawnią rzeczywistą postawę każdego człowieka. Szczęściem będzie dla takich, gdy w ich upokorzeniu nie rozbudzi się w nich duch buntu i walki przeciwko Bogu, który niechybnie zakończy się zniszczeniem, o ile skrucha wnet nie nastąpi. Jakże o wiele lżejszą i rozumniejszą jest droga pokory. Duch pokory nie szuka swoich rzeczy, nie nadyma się i nie próbuje spekulować na nadmuchanych wartościach. Nie rozumie o sobie więcej, aniżeli potrzeba rozumieć. Ale rozumie o sobie trzeźwo, nie przeceniając ani też nie umniejszając swoich talentów lub dokonanych przez siebie dzieł.
Pokora stara się zawsze czynić wszystko na trwałej podstawie, chociaż dąży do tego, aby osiągnąć prawdziwą wartość i zasłużyć na prawdziwą chwałę boskiego uznania i na jego łaskę. Człowiek, który nie docenia swej wartości, dochodzi o wiele bliżej prawdy, aniżeli ten, co samego siebie przecenia. Albowiem faktem jest, że żaden członek upadłego rodu, bez względu na to, o ile lepszym może być w porównaniu z innymi, więcej posiniaczonymi przez upadek, nie ma niczego takiego, czym mógłby się poszczycić. Zauważmy na przykład, jak skąpą pod wieloma względami jest ludzka znajomość w każdej dziedzinie. Jako rodzaj nie jesteśmy w stanie dociec naszej historii od początku, poprzez stulecia. Nie możemy wykazać naszego pochodzenia, ani przepowiedzieć naszego przeznaczenia. Nie jesteśmy w stanie dobrze zrozumieć głębokiej filozofii, tak fizycznej, jak i umysłowej, części naszego organizmu. Istnieją tajemnice w nas samych, jak i wokoło nas, których i najwięksi uczeni zgłębić nie mogą, i tylko małe dusze, których świat umysłowy ogrodzony jest horyzontem ich własnego doczesnego dobra, wynoszą się swoją uczonością lub mądrością i myślą, że mają coś, czym mogą się chełpić. Ludzie prawdziwie mądrzy nigdy się nie wynoszą. Ich współbliźni mogą nazywać ich wielkimi, mądrymi i czcigodnymi, lecz oni dobrze wiedzą, jak są małymi i nieświadomymi, niezasługującymi na poważanie, bo rozumieją, że poza widnokręgiem ich ograniczonej wiedzy znajdują się przeogromne pola wiedzy jeszcze niezbadane. Prawdziwie zacna dusza czuje się małą przy brzegu tych rzeczy niezbadanych. Z wdzięcznością przyjmuje boskie objawienie co do swej natury, pochodzenia, przeznaczenia i tak dalej. I cierpliwie oczekuje na słuszny pański czas ku lepszemu wyrozumieniu różnych tajemnic Jego cudownej łaski. Pysznienie się bogactwem lub sławą jest jeszcze gorszym. Bogactwo samolubnie przechowywane lub samolubnie używane z pewnością, że nie dodaje najmniejszej zasługi jego właścicielowi. Bez względu, czy on takowe odziedziczył, czy też sam je zdobył. Natomiast chwała u ludzi upadłych jest tylko dowodem, że ten, co ją otrzymuje, niewiele przewyższył popularne granice ludzkich zdobyczy.
Najwyżej jest on tylko na równi z duchem czasu. Człowiek, który przewyższa ogólny nurt popularnej myśli, nigdy nie będzie człowiekiem popularnym czy też sławnym. Każdy taki musi dowieść swej prawdziwej moralnej siły przez powszechną opozycję i przez znoszenie powszechnego szyderstwa, czyli mówiąc inaczej, przez uniżenie się. Z powyższego rozważania widzimy, jak słuszną i mądrą jest boska reguła poniżania pysznych, a wywyższania pokornych i jak rozumną była rada naszego Pana, pobudzająca uczniów do rozwijania w sobie ducha pokory, a do unikania nawet pozorów pychy. Zauważywszy wzrost i objawy tego ducha pomiędzy faryzeuszami, którzy czynili wszystko tak, aby byli widziani od ludzi, którzy miłowali najpierwsze miejsca w, na ucztach i w synagogach, i aby ludzie zwali ich mistrzami, Jezus rzekł do uczniów: ale wy nie nazywajcie się mistrzami, albowiem jeden jest mistrz wasz, Chrystus, ale wy jesteście wszyscy braćmi. W języku dzisiejszym znaczyłoby to: nie nazywajcie się przewielebnymi, doktorami teologii i niech nie będzie wyróżnienia między duchowieństwem a laikami świeckimi, albowiem jeden jest prawdziwie wielebny Pan i Nauczyciel, Chrystus, a wyście wszyscy braćmi. Ale kto z was największy jest, będzie sługą waszym. Albowiem boską regułą jest, a kto by się wywyższał, będzie poniżony, a kto by się poniżał, będzie wywyższony. Plan Boży zrozumiany w całości wykazuje, że wywyższenie jakiejkolwiek osoby lub klasy przez Boga jest zawsze w celu błogosławienia innych, którzy nie są tak wywyższeni. Na przykład wywyższenie Pana naszego Jezusa i Jego Kościoła jest w celu błogosławienia innych. Podobnie wybranie i szczególne okazanie łaski Izraelowi były ku błogosławieniu innych narodów. Możemy zauważyć, że taka reguła jest wynikiem najwyższej uczynności i miłości Bożej ku wszystkim Jego stworzeniom, wszelkiego imienia i stanu, i ujawnia głęboką mądrość Bożą oraz Jego miłość, tak w nagradzaniu prawdziwie godnych, jak i w sprowadzeniu na sprawiedliwych i dobrotliwych wpływu ku dokonaniu jak najwięcej sprawiedliwych i uczynnych wyników.
W ten sposób uczynną służbą i wzajemną miłością Bóg w słusznym czasie zwiąże w jedno całą rodzinę na niebie i na ziemi, przez pośrednictwo i służbę największego ze wszystkich sług, Jezusa Chrystusa. Bądźmy posłuszni tej radzie naszego Pana i uniżajmy się pod mocną ręką Bożą, aby nas wywyższył czasu swego. Uczyniliśmy to już do pewnego stopnia w tym, że nie uznajemy więcej za naszych mistrzów różnych przywódców nominalnego Kościoła. Nie uznajemy Lutra, Kalwina, Wesleya, ani innego człowieka lub grupy ludzi za naszych mistrzów. Ani nie uznajemy rzymskiego papieża za naszego papieża, czyli Ojca Świętego. Bóg jest naszym Ojcem, a Jego pomazany Syn jest naszym Panem i głową. Od nich, a nie od naszych braci, oczekujmy nagrody za naszą wierność. Albowiem nie jest Bóg niesprawiedliwy, aby zapamiętał pracy waszej i pracowitej miłości, którąście okazali ku imieniu Jego, gdyście służyli świętym i jeszcze służycie. Zapewne nie jest to lekką sprawą postępować ścieżką pokory, ustawicznie wstrzymywać ludzkie aspiracje i trzymać ofiarę na ołtarzu aż do jej zupełnego spożycia. Lecz w taki tylko sposób możemy sprawować nasze zbawienie i powołanie z bojaźnią i z drżeniem. Inaczej zaś okazalibyśmy się niegodnymi nagrody wysokiego powołania, obiecanej wiernym zwycięzcom, kroczącym ściśle śladami naszego wodza, który był cichy i pokornego serca. Dopiero wtedy, gdy jesteśmy pokornymi i wiernymi, Pan uczyni nas wybranymi naczyniami, aby nieść Jego imię drugim. Gdy będziemy pokorą opróżnieni z ducha zarozumiałości, Bóg napełni nas swoim duchem i prawdą. I wtedy będziemy mogli iść naprzód mocni w Panu i w sile mocy Jego, aby sprawować waleczną służbę jako żołnierze krzyża.